Dzień dobry. Krótka, krótka, piękna, ładna przechadzka po Holandii, po tutejszych strukturach organizacyjnych typu drogi rowerowe i ogólny stan infrastruktury, domy na przykład. Bardzo piękne domy holenderskie, budowane na, na w stylu starogermańskim, z pięknymi, nowoczesnymi już wykończeniami dachowymi. Co mogę jeszcze powiedzieć? Najbardziej, najbardziej mi się podoba w Holandii, że jest tutaj taki porządek. Ten porządek widać tutaj chociażby w regulacji ruchu, ruchu drogowego, ruchu rowerowego. Ów dwa pasy, które widzimy tutaj, to są ścieżki rowerowe. Oczywiście są chodniki. Jest to miejscowość, na przykładowa miejscowość Zuidwolde w Holandii. Co jest jeszcze nietypowe dla nas, a typowe dla holenderskiej kultury. Samochody można zostawić otwarte, nikt tutaj nikogo nie okradnie, nie obrabuje. Holendrzy na przykład mają takie oto ogródki porośnięte żywopłotem wysokości metr pięćdziesiąt, metr sześćdziesiąt wysokości. Nie potrzebują płotów, ponieważ jest tutaj bezpiecznie, mogą się tutaj czuć bezpiecznie, także nie mają tu w ogóle ani ogrodzeń, nie zamykają drzwi, ponieważ nie ma tutaj praktycznie żadnej przestępczości. Co do